Odcinku, a po prostu odcinku z Top C S dwa Funny Moments hashtag dwadzieścia pięć na kanale Is Game. Także zobaczymy, co tutaj się stanie. Widzę, że tutaj będzie Run Boost na Vertigo i jest pod nim, tak? No, jest pod nim. <laughs> No cóż, zdarza się. No i teraz jest pod tego C T K. Na głowę mu dosłownie wskoczył ten. Nie. Tutaj widzimy jakiegoś teamera. Rewolwer. <laughs> Nie no, trzech. Jakaś przesada, nie? <laughs> Się zablokowało drzwi z kumplem, nie? I spalił się. <laughs> Kosę dał swojemu jeszcze <laughs> i go zabił, nie no. To tak nie miał chociaż raz, to niech pierwszy rzuci kamieniem. Ten gościu ma cały czas biało. Czwarty. Będzie piąty i spadnie, tak? Piąty i spadnie. Nie. Szósty. Ile ich będzie? No, tylko sześć. Mało w sumie. Dostanie od swojego. <laughs> Nawet na szafie jest podobna sytuacja ode mnie. Aha. Reklama. Dobra, wracamy po reklamie. Okej. No co, no położył się. Okno i będzie cheater, czy co? Ej, jak to nie siadło? Ej, to powinno siąść. Albo jego typ rzucił flesza i on akurat strzelił w niego, nie? Przez to nie trafił typa. Swojego trafi? No, oczywiście. Nade w czoło, oczywiście. Oczywiście, za dużo tego słowa użyłem. Anubis. I co tu się stało? Okej. Zasejwowana A W P w sposób prosty. Ile tam zostało? Nie. Tam totalnie zero zostało tego. Co się stało z tym flashem? I z tym nade'em? Wychyli biało dostanie? Co jest? Co tu się dzieje? <laughs> I poleciał i biało, nie? Nie, myślałem, że dostanie biało.
Wszystko mu się pali. Mam nadzieję, że jest w ogóle dobra głośność. Jak nie, to w sumie mogę ją lekko. Myślę, że tak będzie git. Jak nie, to przepraszam bardzo. No tak, tak, on. On zrobił coś źle. Rudy się nie dostał. Jak tu spaliło się trzech? No jeden w oknie i co? On chciał się ugasić, ale mu się nie udało, czy... <laughs> Smok poleciał. <laughs> No dobra. Aha, dobra, bo to było nie trzech, tylko jeden po prostu. Co tu się dzieje w tej grze?
Come on, bro.
Chłop jako cetek zespił się na Tewro. Zdobył dwa fragi i może obserwować Tewro. To była łatwa gra w sumie. Obróci się i będzie za jego plecami. Odwrócony też plecami. A nie. No i w czoło. Też można. Jak to się stało? Zaraz. Ej, no to było na głowie.
Now you're yapping.
No to Wingman był też. Dostał heada?
Was ist ein A K?
sto demy... A nie, dobra, chyba źle widziałem. <laughs> A to akurat widziałem już gdzieś. Nie ukrywam, że czasami mi się też tak zdarzy.
Bei dir einiges los.
Może nie aż tak, ale... Strzel przez ściankę, chłopie. Zblokują się w smoku, czy nie? Tymek. Morgan Plu. No aku... Myślałem, że to będzie pewny frag. Czeka do ostatniej chwili na pewno. Dobra. Cisza wystarczy, żeby to skomentować.
I'm sorry.
Aha, się zacząłem zastanawiać, czemu Venta nie ma.
Zaresz, zaresz.
Drabina to jest Wingman na pewno. Będzie defuzował od razu?
Kuku.
Ta reakcja.
Ушел без спама.
Ale kierownica. No nie. <laughs> Dobra, zdarza się każdemu, może się zdarzyć. Okej. Deagle ma ten problem, że jak zacznie, zacznie się spamić, to, to jest losowe.
Uwaga.
A tutaj w smoku
Trójka mid znowu jesteśmy.
<laughs> chłopco sobie poskakał. Jak małpa.
Ej, coś pali, kurwa, nie wiem skąd.
Załamka. Nie. Jak tak można?
Без ебальника на букве.
<laughs> Jedy, ale krzyki. Okej, trochę mu się nie trafiło. A to? To nie wiem, jak się stało. <laughs> Sam się zastanawia. No co? Jedy. Ale spetki mu dał. Te strzały przez niego przeleciały? Okej. Jakiś... To w ogóle był jakiś glitch. Nie mogę w to. Nie. Chłop się sam spalił, czy jego typek go spalił. Nie wiem. I wszyscy padli. <laughs> Kurczak. Ale kierownica. Normalnie Verstappen. <laughs> Chłop się do, do granatu ustawia i mu przychodzi. Nie mogę. <laughs> Taka jest społeczność w C S-ie. Co? Ile tego? Ile? Dima, chłopie. To jest Dima, tak? Dobrze. Mi się wydaje? Tak. <laughs> O, a i jeszcze w tym samym czasie został wysadzony, nie? I to nie od swojego naila. <laughs> Co tu się dzieje? Typ ma nick Clutch. Co? Y Nie było widać, czy ktoś go zajął w tym samym czasie, bo był killfeed zasłoniony, ale... Ale co tam się stało? Się odbił od auta palak sam i uniemożliwił wyjście dosłownie.
Czemu? Co jest? Ale bany chłopa, chłop, bany chłopa. Bany chłopa, chłop. Co jest? Jak on skacze sobie? Nie, no. Ja nie wiem. Standardowy C S, czyli... A nie, myślałem, że strze- <laughs> amunicja mu się skończyła. Myślałem, że będzie standardowy C S, czyli strzelanie w biegu. Dos... Nie, dobra, myślałem, że skanu dostanie, ale... Chłop sobie skraca rampę, jak gdyby nigdy... <laughs> A ten, temu co? Dobra, już jesteśmy. Była reklama. Chłop oddał mu ka nie kałacha X M, a jeszcze został zabity przez niego.
I'm knifing him soon.
Kosa. Dawaj kosę, chłopie. No i pięknie. Taka normalna w sumie zdarza się.
That was clean.
Czy on będzie wystrzeliwywał? Aha, bejta. I nieprzeładowany kałach. Może i jeszcze go wyrzuci tam, w tamtą stronę. Dokładnie. Uuu, ale fajne, fajne to było.
You were right, as always.
Oh là là.
What?
P S low.
Co jest? Nie no, tu jest dużo glitchy w tym C S-ie. I cyk, bieganie, strzelanie. Czyli to, co mówiłem. Śmieszny celownik. Ale jak działa u niego, to działa.
Dude, I just saw that.
Jak to się stało, że chłop na plecach był akurat?
Oh my, he was going for the knife, bro.
And I had someone else for three hours.
Ancient. Smokuje templa. I dostaje z shotguna. Hmm, proste.
Man, how do you burp a lot during this coffee?
Każdy gra shotguna przecież.
<laughs> I don't know. That's why I told myself my like.
Jedy, ale się aż tak wystraszyć? <laughs> To było piękne. Chłop mu zaczął krzyczeć, żeby się wystraszył. A ktoś rzuca petardy mi z oknem.
Не-не, дробаш, дробаш, дробаш. Нахуй, нахуй все остальное.
Zamknie drzwi i dostanie z drugiej strony? <laughs> Zamknął drzwi.
Дурные, однако.
No dobra, od pleców dostał.
Блять, я испугался.
Jedy, co tam mi się dzieje? Dobra, Inferno. Typ w bojlerze.
I didn't realize there was another guy there. I thought they were all on site.
Trzeba sprawdzać tę pozycję. Ładne strzały.
Niczym ZywOo na twiście yy, podczas Blast Bounty bodajże. No. Flashem też można. Dobra. Także dzięki wielkie za oglądanie. Polecam wbić do tego twórcy S-Game. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.